Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak mieć taki Nexus i jak mieć inny świat VIP. Oraz w tym odcinku wam też pokażę, jak właśnie wbiłem w 4 dni 79 level na BlockstarPlanet, tak, już 79, więc wydaje mi się, że naprawdę spoko. A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, no i jak chcecie mieć takiego Nexusa, to musicie zmienić właśnie datę. Na telefonie możecie to zrobić lub na komputerze. Jeśli jesteście na komputerze, to macie tutaj takie coś jak godzinę i datę. To wtedy klikacie na to prawym przyciskiem, tak jak wam tutaj teraz pokazuję. I tutaj wyskakuje wam się takie kilka takich opcji i klikacie ustaw datę i godzinę, druga opcja od góry. No i tutaj macie coś takiego, pewnie macie tutaj zaznaczone na początku ustaw czas automatycznie. No i wtedy wam właśnie ustawia dokładną godzinę, jaka jest teraz, czyli nagrałem to właśnie o 20 prawie 1 31 marca. I jak chcecie sobie sami ustawić, to wyłączacie tą opcję, klikacie sobie zmień i wtedy ustawiacie właśnie, na przykład możecie szczerze dać nawet 2030, nie? No i wtedy będziecie mieć tego Nexusa zawsze. No i po prostu tak się to zmienia. Dobra, no i jestem już po resecie BlockstarPlanet i zobaczcie sobie, jaką mam datę w komputerze. 31 marca 2030 rok, czyli no tak jakby 10 lat później jestem na BlockstarPlanet. No i po prostu zmienia wam się ten właśnie Nexus, ale zmienia się też tutaj świat VIP. Ogólnie jest tutaj tajemnica, ale chyba się nie da do niej dostać, tak przynajmniej próbowałem się do niej dostać, ale się nie dało. Więc właśnie teraz idę sobie do świata VIP. Dobra, no jestem w świecie VIP. Jak jesteście na początku, to od razu giniecie, bo jest tutaj jakaś lawa. Ale ogólnie ten świat VIP już kiedyś był, chyba w tamtym roku. Więc naprawdę możecie sobie zobaczyć, co było w tamtym roku, jaki był świat VIP. No i taki to jest ogólnie świat VIP, tylko w tamtym roku dało się tutaj latać, a teraz się nie da, więc to jest taki trochę minus. No i właśnie sobie możecie to zobaczyć. Na razie mi właśnie też ogólnie szybko się level wbija na Turbo Kozaku, bo wydaje mi się, że w 4 dni 79 level to jest mega, nie? Bo w 4 dni my to zrobiliśmy i mamy jeszcze 6 dni na wbicie setnego levela. Wiem, że będzie trudne, ale spróbujemy się do tego dokonać. Dobra, no i teraz poprzedzę sobie właśnie kilka parkurów od was i pokażę wam też kilka sekundówek. Dobra, no i pokażę wam dwie sekundówki, które akurat teraz są w topie. Pierwszą sekundówką, która jest w topie, jest to sekundówka od Mikalo, zrobiona 10 lat temu. <laughs> No 10 lat temu sobie Mikalo taką sekundówkę zrobił. Jedzenie na literę P. 10 lat temu to były właśnie takie parkury. Teraz to <laughs> jest już inaczej na tym BlockstarPlanet.
Ale możecie sobie wbić, jest ona szalona, jak widzicie. Jak jesteście na tym parkurze, to klikacie AS i przechodzicie ten parkour. Tylko musi być właśnie znak start. Musi wam tutaj pisać start, więc klikacie AS i ten parkour sobie, tak jak wam teraz zaprezentowałem, przechodzicie. Polecam ogólnie przechodzić jeden parkour 4 razy. Taki szalony, a później sobie ten parkour zmieniacie. No i jedna sekundówka już jest pokazana. A teraz wam pokażę kolejną sekundówkę. Kolejna sekundówka to jest w topie ile masy diaksów od Mixona. 10 lat temu <laughs> też zrobiona. No i sobie na to wbijacie i tutaj nie klikacie AS, nie klikacie SA, tylko chyba klikacie SD, jak dobrze pamiętam. Albo w sumie nie, albo też SA. W sumie muszę sprawdzić, bo już zapomniałem. O, też klikacie SA, tak jak na parkurze Mikalo. No i też sobie tą sekundówkę naprawdę szybko przechodzicie. Ja wiem, że w jakieś chyba 15 sekund wbijam sobie 10 tysięcy właśnie expa, bo przechodzę sobie ten parkour 4 razy i daje mi właśnie po tyle expa. No i w jakieś 10 sekund mam 10 tysięcy, więc naprawdę szybko. Dobra, no i pokażę wam w tym odcinku jeszcze jedną sekundówkę. Będzie właśnie tylko 3 sekundówki, ale też za kilka dni będzie taki odcinek, gdzie wam pokażę 100 sekundówek, więc będzie to naprawdę mega. Kolejną bardzo fajną sekundówką jest właśnie ten parkour, twój level od końca. Ten parkour jest ogólnie aktualnie trudny, ale on się często zmienia na szalony, więc też go bardzo polecam. Przechodzi się go właśnie, no, sekundę i 15, już wam pokazuję jak. Tutaj klikacie akurat SD, żeby ten parkour przejść. Patrzcie, klikacie SD, SD, teraz tutaj do przodu i przechodzicie sobie właśnie tak szybko ten parkour. Dużo osób też o tym parkurze właśnie nie wie. Mikalo wiem, że go nie pokazywał w odcinku, więc macie takie właśnie 3 nowe sekundówki, więc wydaje mi się, że spoko. Dobra, no i może przejdę sobie jeszcze na sam koniec tego odcinka jeszcze jeden parkour. Widzę, że jakiś parkour zrobiony 10 lat temu. Zobaczymy sobie właśnie te parkury zrobione 10 lat temu, powspominamy sobie może coś na tym parkurze. 10 lat temu to kupa czasu, pamiętam jak właśnie grałem w to jeszcze jak miałem 15 lat, teraz już jestem stary, mam 25 lat, to staruch ze mnie, już za niedługo 26. Tak się to szybko zmienia, tak się te czasy zmieniają na tym BlockstarPlanet, że to masakra. Więc to nie wiem, nie wiem, dobra, lecimy sobie, bierzemy sobie kluczyk, no dobra, gituwa, gituwa. No i ogólnie jutro wam mogę powiedzieć taką informację, że będę nagrywał Chowany z widzami. Już kiedyś był i wiem, że wam się to bardzo spodobało. I polecam właśnie wchodzić na mój serwer Discord, będzie właśnie w opisie mój serwer Discord, możecie wbijać. Jutro gdzieś tak w godzinach popołudniowych wydaje mi się, że będę nagrywał właśnie Chowany z widzami, więc chyba spoko. Dobra, lecimy sobie. No jak widzę, te parkury przez 10 lat to się tak troszkę mało zmieniło. Wszystko jest takie podobne, widocznie stoimy w czasie, masakra. Nie wiem, co się dzieje z tym światem. To wszystko chyba przez tego właśnie wirusa. Więc teraz sobie lecimy na tym parkurze. Czy mam wierzyć strzałce?
Ja nie ufam strzałkom, idę prawo. No i jestem mądry, prosty, że tak. No i wiadomo, że nie ufajcie nigdy strzałkom. Nie polecam, nie polecam. Dobra, widzę, że tam wyczaili mnie widzowie, wbijają jakieś stalkusie, rucusie, jakieś, nie wiem, Zosie, kusie, no nie wiem, jakieś takie dzikusy wbijają. Będzie trzeba przed nimi zaraz uciekać, bo tutaj te dzikusy mnie zaraz dopadną. Trzeba uciekać, myszka Miki, dawaj, let's go, let's go, tak jak cię uczyłem. Let's go, dobra, lecimy, tak jak mnie uczyłeś. Mówisz? Dobra, lecimy, lecimy. Szybko dawaj, ale masz fajny ogonek. Wow, zginąłem, co jest? Szybko, uciekamy, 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 dawaj. Dawaj, bo cię zaraz za ten ogon złapię. Musisz im uciec, halo, myszko Miki, co ty robisz? Ale jesteś dziwna, masakra, masakra. Te myszka Miki nadal nie ogarniają. 10 lat minęło, nadal się nie nauczyły porad moich. Dobra, teraz gdzie? Teraz chyba tutaj, no chyba jo. Teraz lecimy sobie. Lecimy sobie, skaczemy. Wow, tą chyba osobę przy robieniu tego parkura to coś musiało chyba... Nieźle coś boleć musiało tą osobę, bo to jest trochę trudne. No ale myszka Miki, dałem jej gumę turbo, to teraz będzie turbo kozakiem, nie? Guma turbo, no i let's go, let's go. Wywali ją z planszy. Dobra. Cyk, dawaj myszka Miki, go, go, let's go, let's go. Dobra, trzeba uważać. Tutaj sobie lecimy po tej smole. Wow, ale mi się udało, dobra, jednak myszka Miki jest coś warta, dobra. Wziąłem sobie kluczyki. Teraz co, teraz co? Już tutaj byłem, halo, stalking, uciekaj, uciekam przed nią. Uciekam przed nią i teraz mam iść na lewo. Ej, bo teraz już nie wiem, teraz... Co mam teraz robić? Stalking? Przetestuj. Lewy. Oba są dobre, aha. A, czyli mam teraz iść tutaj, chyba ta. Ej, nie no, co to jest z tym parkurem nie tak? Co jest z nim nie tak? Przecież oba są dobre, co jest? Nie wiem, nie wiem, skaczę sobie. Ej, bo już nie ogarniam tego, ten parkour jest do przejścia, przeszedł go ktoś w ogóle? 30 sekund go przeszli, co? O kurde, to myszka Miki chyba nie dostanie jedzenia. Dobra, wiecie co? Chyba idę sobie jeszcze na jeden parkour. Jeszcze dam szansę tej myszka Mice. I sobie pójdę na parkour państwo na literę F. Państwo na literę F. Filipiny chyba. Czy to jest państwo? Ja się nie znam. Mam słabą ocenę z geografii, więc nie będę się chwalił. Dobra, lecimy sobie, let's go, let's go. Dobra, robimy tutaj rekord czasów, a ile jest? W sumie spróbujmy. A ta, na pewno, jasne, przejdę to w 4 sekundy. No proste, że tak, przejdę, jasne, jasne. Jest to w 100% możliwe. Ta teraz mnie wywaliło, no normalnie.
Coś tutaj jest nie tak, dobra, teraz sobie skaczę na lawę, teraz sobie biorę kluczyk, teraz sobie skaczemy, cyk. W sumie się mogę wrócić szybko, no właśnie, tak. Ale ja czasami nie myślę, masakra ze mną, masakra. Dobra, tam chyba nic nie ma, więc lecimy sobie, ale ten ogonek, ta myszka Miki ma. Dobra, teraz tutaj, no właśnie te parkury od Only, ale one są fajne, żeby je przechodzić tyłem, tylko to jest głupie, że się je bardzo długo przechodzi, a się dostaje mało fejmu, więc właśnie wam pokazałem w tym odcinku dwa szalone sekundówki, które są naprawdę mega, no bo na jednej sekundówce sobie wbijam 2,5 tysiąca expa i w 15 sekund mam 10 tysięcy expa, rozumiecie to? W 15 sekund, tylko później wychodzenie i wchodzenie na inny parkour, no to tak na minutę wbijam około 20 tysięcy expa, tak na minutę, nie? Więc sobie policzcie, ile wbijam level, tylko ogólnie też nie gram sam na koncie i niektórzy z moich właśnie pomocników robią to trochę wolniej. Jak ja bym to robił ciągle, no to byłby już może 85, no ale wiadomo, że ja nie mogę grać 24/7, nie przesadzajmy. Ja tak gram kilka godzin dziennie, tak szczerze, wbijam sobie raz na Turbo Kozaka, tak chyba rano, czasami po południu na godzinkę, dwie, max dwie godzinki, a później sobie wbijam o 23 mniej więcej na Turbo Kozaka i wtedy sobie wbijam też tam level o tej godzinie i wtedy gram tak z 2 godziny albo czasami 3, zależy czy mi się chce. No więc tak ogólnie poświęcam minimum 3 godziny dziennie na Turbo Kozaka, ale też mam pomocników, którzy właśnie też grają gdzieś też po tyle samo. Więc dobra, bierzemy sobie tutaj czerwony key i teraz uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, to jest Stalking, jest, trzeba od niej uciekać, uciekać, uciekamy przed Stalking, uciekamy, uciekamy. Ona tam pewnie mnie goni. Ja jej ucieknę, ja jej zaraz ucieknę. Tylko czy się uda? Dobra, szybko, szybko. Wow! Ja nie wiem, jak ja nie zginąłem. Dobra, ej, nie ma Stalking, dobra, zobaczmy. Czy zaraz wyjdzie, czy nie wyjdzie? Wyjdzie ten potwór? Wyjdzie. O, wyszedł! Wyszło szydło z wora! Trzeba uciekać, wyszedł potwór z wora. Uciekamy, uciekamy, szybko, szybko, szybko. Szybciuteńko, szybciuteńko, bo mnie goni ten potwór. Wow, potwór na BlockstarPlanet, uciekamy, fast, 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 fast. Szybko, ewakuacja. Szybko, widzowie, ewakuacja, szybko, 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 bo mnie potwór goni. Dobra, wow, lecimy, lecimy. Lecimy, co to jest, co to jest? Wow, co to jest, co to jest? Masakra jakaś. Dobra, ale ten potwór mnie goni, gdzie on jest? Jest... O nie! Trzeba uciekać przed nim, on jest blisko mnie. Jak mnie dotknie, to koniec odcinka. Jak mnie dotknie, to serio, koniec... Gdzie? Ja się cofam? Gdzie miałem skoczyć? Dobra, nie wiem, czy się cofam, chyba nie. Kurde, goni mnie ten potwór, uciekajmy. Szybko, <laughs> ja nie mogę. Ja się boję, widzowie, uratujcie mnie przed tym. Szybko uciekam, uciekam. O, to chyba już będzie meta. Oby, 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 nie, nie, jeszcze nie ma. Ja nie mogę, uciekajmy, uciekajmy.
Gdzie to jest? Wow, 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 wow! Zginąłem! To przez nią! Ona mnie zabiła! Ja nie mogę! Dobra, wiecie co? Widzowie, kończę odcinek, bo już mam jakiegoś wirusa na BlockstarPlanet, więc jak taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!